Siemanko byczki, z tej strony Lisandro Lopez i dzisiaj kończymy FUT Champions i wbijamy rekordowy bilans. Możemy się umówić, że jak to będzie rekordowy bilans, to ty zostawiasz łapeczkę do góry i daj znać w komentarzu, jaki ty bilans zrobiłeś w tym FUT Champions i jakie nagrody złapałeś. A dzisiaj oprócz zagranego FUT Champions otworzymy też nagrody za FUT Champions, więc lecimy z tematem i komentarze na początek. Dawid Kulakowski napisał: lekko ci to idzie, pozdro byku. Kot Ziemniok napisał: tak, podoba mi się Road to Glory na nowym kanale. Bardzo dziękuję, bardzo mi miło. Eee, brakuje mi do ko- komentarza do Feliksa: what a player, what a goal. Proszę bardzo, jak na zawołanie, wariacie. I Michał Mati napisał, że pechowy ten ostatni mecz. No zgadzam się. Zgadzam się w stu procentach, ale teraz, dzisiaj nie będzie tak pechowo. Mam nadzieję, lecimy. Tak jest! Włodzimierz Smolarek! Lecimy! Tak jest! Włodzimierz Smolarek! Włodzimierz Smolarek! Lecimy! Tak jest! João Felix! João Felix! trzy do zera. Tak jest! Włodzimierz Smolarek! Let's go! Kurwia! Let's go! Fuck yeah! Brawo, Depoy. Spalił. No come on, ja tu się rozgrzewam. Gościa No my teraz mamy remis. O kurde. To jest Sasito, João Felix, siu! Jest, proszę państwa, Włodzimierz Smolarek! trzy jeden. Kabala żegna się z tym spotkaniem. Brawo, moi kochani, to jest wielki moment. It's a big moment. Yeah! It's big moment. Zrobiliśmy osiemnaście zwycięstw. FUT Champions.
I patrzcie to. Matko jedyna, no, no, no kurde, obłowimy się pienie-, obłowimy się pieniędzmi, naprawdę. Obłowimy się pieniędzmi. Po prostu. Ja cię kręcę. Pokazałem wam skład za dziewięć milionów, to teraz pokażę wam mój skład na Road to Glory, gdzie nie wydaliśmy ani jednego FIFA Pointsa. I ten oto skład zrobił osiemnaście zwycięstw FUT Champions. Co to przełamaliśmy? Mistrzostwa mistrzostw. Duża paczka rzadkich piłkarzy! Paka za sto tysięcy końców, let's go! Jeszcze wjeżdża. Essasito, maleńka. Maleńka Essasito! Trzy playa piki, jeden z pięciu mistrzostw FIFA Ultimate Team. W ogóle paradoks jest taki, że ja z-, w tym momencie mój bilans FUT Champions na głównym koncie i na koncie Road to Glory jest identyczny. W zeszłym tygodniu zrobiłem osiemnaście minut na, na głównym i w tym szesnaście, a teraz odwrotnie, na Road to Glory w zeszłym szesnaście, teraz osiemnaście. Identycznie, dosłownie mamy no jeden do jeden. Let's go. Pierwszy pick na głównym było taka żenada, tu jest Donnarumma. Okej. Tutaj już jest dużo lepiej, nie? Tutaj już jest mega, mega, mega dużo lepiej. Let's go. Kolejny pick. Mount. Naprawdę, no te piki są na ten moment świetne. Autentycznie są świetne. osiem dziewięć, osiem sześć. I kolejny ostatni wręcz. Okej, no ten ostatni taki Fernandez. No to tutaj tu... Szkoda, no faktycznie, był to, jest Tomori do trafienia, jest też Cancelo do trafienia. No, trochę nad tym ubolewam, bo do składu by wjechali, bo wiecie dobrze, jaki ja mam skład. Ale dobra. Paka za sto tysięcy dostaliśmy za darmo. Za darmo to uczciwa cena, więc sobie otwórzmy. Brazylia, S O, Thiago Silva, walkout. Okej. Okej, walkout zawsze spoko. Di Maria jeszcze. jedenaście duplikatów już tutaj? Co? jedenaście duplikatów? Jak ja tu paczek nie otwierałem, come on. To niezłe, jedenaście duplikatów. Paczka Ultimate. Czy może tutaj coś się będzie kryło ciekawego? Okej, walkout. To dobrze znaczy. O, o, Lukasz Modracz. Spoko. Łuki Modric, osiemdziesiąt osiem. Zawsze no coś końców tu wleci. Inform. Varan. On dalej jest coś warty, więc pokczemp. Dobra, no, no paczka solidna. Ty, no paczka solidna, no. No ta. Ibrakadabra. Ta, paczka solidna, no. Naprawdę, no nie, ja to sprzedaję w ogóle od razu. Znaczy Modricia zostawię, ale na przykład takiego Varana, takiego Varana to sobie od razu wydupczę, nie? Bo Modric ile? dwadzieścia tysięcy, no foder, nie? Ale takiego Varana to od razu sprzedaję. Bo on mi do szczęścia potrzebny nie jest. To znaczy, to jest w ogóle dobra karta, tak by the way. Pole, ja, ja polecam, bo gram nim na głównym koncie, nie? No ale tutaj końce potrzebuję. Skąd masz tę paczkę? Stary...
Byłem w banku i doładowałem FIFA Points. Okej, no ten Bensebaini też taki... No nie, ogólnie paczka naprawdę jak na standardy yy, wszystkie jest naprawdę okej. Quickselujemy sobie. I lecimy. Kolejna paczka Ultimate. Paka za sto dwadzieścia pięć tysięcy, za osiemnaście zwycięstw Champions. Hiszpania, S P. Thiago też walkout. Spoko. Spoko. Nie będę też tutaj narzekał. No, walkout jest, jest git. E, oprócz tego Vlahović, dobra, no to sobie wyrzucę tutaj. A nie zarobimy milionów, to już pewne, bo w tych paczkach no nie może być jakiś mega drogi kart, ale otwórzmy sobie, bo zawsze może być jakaś, jakiś walkout, ale nie w tej paczce. W tej paczce nie będzie walkoutu. Mario Gonzalez. Okej, to też jest okej karta. O, spoko karty, nie? Ja lubię takie. Ja, ja takimi lubię grać. Spoko. No i też jeszcze jedna paczka z trzema informami. Może jakiś walkoucik tutaj? Prosimy. Okej, jest. Anglia. Mount. osiem sześć. Spoko, zawsze walkout. I Gabriel Martinez. Martinelli. No, to tak. No dobra. Co mam powiedzieć? No dobra. No zawsze dla nas naprawdę jest okej. Coinsy tutaj zostały doinwestowane. sto sześćdziesiąt tysięcy, nie mieliśmy nic. Można powiedzieć jak Kizo. Nie mieliśmy nic, a teraz mamy. Jak posprzedajemy. Jak posprzedajemy sobie chociażby te informy, to już mamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Jak masz jakiś pomysł, co by szło zrobić tutaj w tym składzie i zupgrade'ować w jakiś sposób ten składzik, to możesz dać znaka. Nie wiem, może za João Felixa Holland? Może z Holland za João Felixa jakby wleciał. Zaha dwieście tysięcy. O!